Stadium o godzinie siedemnastej, gdzie zmierzy się Kostaryka z Chorwacją w trzecim już dzisiejszym spotkaniu, zarazem pierwszym spotkaniu w grupie H, a więc ostatniej już grupie. Jest to przedostatnie spotkanie już drugiej kolejki i na pewno tutaj emocje będziemy mieli jako i Chorwaci, jako i Kostarykańczycy. Pierwsze spotkanie przegrali. Przegrali je z Chorwacja dwa jeden z Urugwajem i Kostaryka dwa do zera z Szwajcarią, a więc no tak to wygląda. A teraz już pytanie. Luka Modric zdobył złotą piłkę raz, a teraz pytanie, w jakim tą złotą piłkę roku dostał. A teraz już hymny narodowe obu państw. A więc jesteśmy już po hymnach narodowych obu państwa, teraz tradycyjne przywitanie się tutaj y, o, piłkarzy obu reprezentacji, no i na pewno oni nas tutaj nie zawiodą. Obejrzymy tutaj fantastyczne widowisko, bo wiemy, że jeszcze nic nie jest przesądzone w tej grupie. Jeszcze każda z drużyn może wyjść, ale po tym meczu jeszcze wiemy, że to się nie zmieni, to może się zmienić dopiero po meczu o godzinie dwudziestej. A teraz skład Kostaryki, bramce Navas, w obronie Gamboa, Gonzalez, Acosta, Waston, Oviedo. W pomocy Rui, Borges, Guzman, Bolaños i w ataku Urenia. A więc to jest skład Kostaryki na to spotkanie, a teraz już skład Chorwatów w bramce Subasic, w obronie Vrsaljko, Vida, Ćorluka i Strinić, w pomocy Brozović, Rakitic, przed nimi Kramarić, Modrić, Perisic i w ataku Mandzukic. A więc to jest skład Chorwatów na to spotkanie. A teraz już sędzia daje nam sygnał. Zaczynają Kostarykańczycy, no i wiemy, że tutaj wszystko jeszcze może się wydarzyć, a więc ten mecz na pewno będzie ciekawy. Oczywiście Chorwaci, srebrni medaliści z dwa tysiące osiemnastego roku z Rosji.
No, tu mamy faul Gamboy. Przypomnijmy, za cztery lata już mamy kolejne mistrzostwa. Mistrzostwa w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Meksyku. A więc y, wszystkie te reprezentacje dzisiaj reprezentują swój kraj na tych mistrzostwach w Katarze. A za cztery lata będą mogli już cieszyć się po prostu organizowaniem przez nie krajów, czy stadiony w Kanadzie, czy w Meksyku. I dziesięć albo osiem w Stanach Zjednoczonych, ale chyba dziesięć było w Stanach, a teraz Mandżukić, a tego Chorwaci. Oczywiście tam już mistrzostwa w zmienionej formie będzie czterdzieści osiem ekip, więc dosyć pokaźna suma. Dosyć pokaźna, więc no będzie to ciekawie wyglądać. A teraz Perisic, Strinic, Strinic do Mandżukicia, Strinic, Perisic do Strinicia, zobaczmy, Brozović do Mandżukicia, jeszcze Kramarić! Nie ma bramki. Obok, ależ było blisko tutaj, żeby Chorwaci objęli prowadzenie, ależ by to był ładny gol, gdyby to wpadło, to może bramka by była kolejki, ale jednak nie udało się tutaj, yy, nie udało się tutaj Chorwatowi wpakować tej piłki do siatki. Widzimy, jaka fantastyczna atmosfera jest na tym stadionie. Słyszymy w tle kibiców, którzy się bawią. No i nas na razie te mistrzostwa nie zawodzą, a teraz Urenia, zobaczmy do Borgesa. Borges też zmarnował fantastyczną sytuację. Zobaczmy powtórkę. Borges. On jest prawonożny, to może go jedynie usprawiedliwiać, ale jeżeli gra na tak ważnej imprezie, no to raczej piłkarz powinien być już obunożny. Dla, jak to już było takie powiedzenie, dla zawodowego piłkarza lepsza noga nie istnieje, a więc można powiedzieć tutaj o tym samym. Modric, Brozović atakują. Teraz Chorwaci.
Wracając do mundialu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to tam będziemy mieli szesnaście grup po trzy zespoły, też coś nowego. Mecz będzie aż osiemdziesiąt, a więc nie tak jak do tej pory sześćdziesiąt cztery. A więc no jednak zawsze coś nowego nas spotka. A teraz Ruiz do Oviedo, ale ten no za mocne te podanie, po prostu. Kramarić do Modricia, Vrsaljko. Jeżeli to padnie remis, to raczej będzie mała szansa jakiejkolwiek z drużyn później na wyjście z grupy, no bo odpowiednio Costa Rica z Urugwajem i Chorwacja ze Szwajcarią, a więc jeżeli tu ktoś nie wygra, to raczej szanse ma naprawdę niewielkie na awans jakiś z tej grupy, a teraz mamy tu już mamy aut i mamy żółtą kartkę dla Vrsaljko za faul, ale szczerze mówiąc to nie wiem, jaki faul, musiałbym zacząć powtórkę, może zaraz bym zaczął. A tutaj za osiągnięcie Bolañosa. Vrsaljko ukarany żółtą kartką. Guzman. Gamboa. Daleko do Oviedo. No i tutaj coś nie wyszło. Vrsaljko będzie wrzucał piłkę z autu. Brozović. Vrsaljko. Kramarić. Modrić. Rakitic. Rakitic do Mandżukicia. Zobaczmy Mandżukić. Mandżukić do Kramaricia. Waston. Waston wybija tutaj na aut. I już Srinić zacznie tutaj. Perisic, Srinić, Perisic. I Ruiz przyjmuje piłkę. Ruiz, mamy ostatnie trzy minuty tej pierwszej połowy. Ruiz do Ureni, Urenia, zobaczmy, Urenia, wrzutka, Bolaño, strzał, słupek. Ależ tutaj nie farta Kostarykańczyków, kolejna fantastyczna sytuacja. Nie wchodzi do bramki, tym razem Chorwatów ratuje słupek. No i Subasić od bramki. Modrić, Brozović.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
No i mamy tutaj faul Brozovicia. No i zaczną już Kostarykańczycy. Ruiz. Ruiz, Waston, Borges, ale Vrsaljko, Brozović. Do Mandżukicia i Waston. Modrić zacznie tutaj spokojnie sobie. Od Od rzutu wolnego, zobaczmy Vida. Mamy trzydzieści sekund jeszcze regulaminowego, doliczonego czasu gry, Rakitic, no i właśnie w tym momencie te sekundy nam już upłynęły, ja już będę się powoli z Państwem żegnać, no i mam nadzieję, że w drugiej połowie po prostu tą bramkę ujrzymy jednak w tym spotkaniu, no bo w pierwszych, pierwszej kolejce w tej grupie no nie zawiodły nas pod względem bramek, no. W pierwszej kolejce obejrzeliśmy aż w tej grupie pięć tych bramek, a więc no jednak sporo ich było, a teraz już się z Państwem żegnam, widzimy się za piętnaście minut na drugiej połowie. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na drugiej połowie spotkania Kostaryki z Chorwacją. Jak na razie mamy bezbramkowy remis. Wię- większe tutaj szanse na zdobycie bramki mieli Kostarykańczycy, raczej tłem tutaj dla nich była Chorwacja, ale może w drugiej połowie się to obudzi i będziemy mieli taką powtórkę trochę z dzisiejszego spotkania Belgii ze Szwecją, gdzie tam też Szwedzi nie przeważali, ale jednak szli na jeden do zera, a później Belgowie odrobili, ale przynajmniej tam bramki padły. A tu jak na razie mamy bezbramkowy remis. Widzimy fantastyczną interwencją popisał się teraz Keylor Navas. Wyciągnął się tutaj kostarykański bramkarz. No i Rakitic. Zobaczmy, Rakitic, Rakitic, Bores, Vrsaljko. Vrsaljko i Urenia przyjmuje piłkę. Ruiz do Guzmana. Ruiz. Ruiz do Ureni. Jeszcze Guzman. Guzman tam gdzieś daleko do Balaniosa. Balanios i Czorluka. Mamy wrzut z autu.
Substitution for the visitor.
I mamy zmianę w reprezentacji Kostaryki.
Coming off the bench, number eleven, Marcelo Brozovic.
Właśnie Balanios, za niego Joe Campbell i w drużynie chorwackiej za Brozovicia wchodzi Kovacic, a więc to jest...
To be replaced by number eight, Mateo Kovacic.
Y, mamy tutaj obustronne zmiany, a teraz już Oviedo, Kostaryka. Zobaczmy dośrodkowanie i Vida. Campbell. Campbell! Czorluka. Kovacic, Rakitic. Perisic. Mandzukic do Perisicia. Zobaczmy Perisic. Perisic i Gamboa. Ruiz, Borges, Ruiz, Urenia. Ruiz, Urenia, zobaczmy, Urenia.
Borges do Gamboy, Gamboa, no i Rakitic. I wybija tutaj na rzut rożny. Mamy rzut rożny dla Kostarykańczyków, a także mają u nich zmianę. Guzman za niego Azofeifa. No i to jest zmiana w drużynie Kostaryki, w Cho- u Chorwatów nie ma zmian, a jednak jest rzut z autu, ale tam gdzieś widzimy blisko chorągiewki, więc minimalnie pewnie piłka nie wyszła na rzut rożny, a teraz Gamboa. Gamboa i Vida wybija. Gonzales, Ruiz. Jakby tu miał paść remis, to szczerze mówiąc można powiedzieć, że byłby on no niezasłużony. No bardziej można powiedzieć tutaj, że to nie Chorwaci, a Kostarykańczycy przeważają i w kontekście tego byłby niesprawiedliwa. Teraz mamy zmianę, za Borgesa wchodzi Tejeda i to jest już ostatnia zmiana w reprezentacji Kostaryki. Dla Chorwatów są jeszcze dwie zmiany. Mamy ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Ruiz, Gamboa, Azofeifa, Czorluka, ale tutaj wygląda, że mieliśmy gdzieś faul. No i będzie rzut wolny dla Kostaryki. Szczerze mówiąc, ja tu się faulu nie, nie dopatrzyłem. A teraz y, Ruiz. Ruiz, dośrodkowanie, Campbell i Perisic wybija daleko, daleko na aut. Już pędzi tutaj Oviedo. I podaje do Acosty, Oviedo. Campbell. Urenia, Urenia, Kovacic blokuje. Mamy rzut rożny. Widzimy, jak tutaj się cieszą kostarykańscy kibice. No dla nich to też jest święto, że ich reprezentacja mogła pojechać na tak ważną imprezę. I że mogła w ogóle sobie tutaj pograć, bo to jest dla każdej reprezentacji, to jest dla każdej reprezentacji po prostu szczęście, że mogli, może nie szczęście, bo tak trochę brzmi, jakby mieli szczęście, że tutaj awansowali. No to zobaczmy dośrodkowanie jeszcze Subasic, ale wracając do tego tematu, no to dla każdej reprezentacji jest to oczywiście radość, że mogli wystąpić na tak ważnym turnieju, bo to jest najważniejszy jednak turniej na całym świecie, na, dla każdego piłkarza jest to jednak marzenie, żeby zagrać chociaż minutę, chociaż raz dotknąć piłkę na takich mistrzostwach, a teraz Campbell. Campbell! Subasic. Nawet jeżeli ktoś tutaj nie wyjdzie z grupy, to i tak już Już trzeba to zauważyć, że nawet jeżeli reprezentacja z grupy nie wyjdzie, no to może czasami czuć niedosyt, jakby to tacy Niemcy nie wyszli jak w dwa tysiące osiemnastym, ale jednak trzeba się cieszyć, że się na takich mistrzostwach znalazło, bo niektóre reprezentacje w swojej historii jeszcze ani razu na takim wielkim wydarzeniu nie były. I Modric przyjmuje piłkę. Modric, mamy ostatnie tutaj sekundy, trzy doliczone minuty.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Kramaric. Kramaric do Vidy, zobaczmy, Vida i Acosta. Mamy rzut rożny, dosłownie tutaj już kilkanaście sekund nam zostało i mamy zmianę Rakitic, za niego Badelj.
Substitution for the visitors coming off the pitch, number seven, Ivan Rakitic.
A więc ostatnia zmiana w reprezentacji Chorwacji, no bo mają jeszcze jedną, ale wątpię, że Chorwaci będą zmieniać.
Coming onto the pitch, number nineteen, Ronaldo Badelj.
Mają ostatnie czterdzieści sekund już. Raczej to jest niemożliwe. A teraz dośrodkowanie Mandżukić strzela, broni Navas i raczej tym akcentem zakończymy to spotkanie. Costa Rica bezbramkowo remisuje z Chorwacją. A więc no czuć pewien niedosyt w obozie kostarykańskim, ale no Chorwaci mogą jak na razie się po prostu cieszyć, że z tego remisu, bo oni nie mieli prawie ani jednej sytuacji do strzału. A ja już się powoli będę z Państwem żegnać. Jeszcze zachęcam do zostawienia łapki w górę, także subskrypcji kanału i widzimy się już dzisiaj o godzinie dwudziestej na ostatnim meczu fazy grupowej. Znaczy nie fazy grupowej, ale drugiej kolejki fazy grupowej.